M C Jactic. Witaj.
Witam, witam. Dzisiaj mamy niecodzienny
A więc, no, już powiedziałem to.
Prze...
Przy, przyjacielu, e, poprzez piszczącą puszczę. E,
porozumiewanie przez P.
porozumiewanie przez P e, e, potwierdzone.
Potwierdzone. Pos, po, postartowane. Przyimki potrzebne. Przeciwnik posztuczniony. Przeciwnik posiada... Przeciwnik pogłupiony.
Pandę.
Przeciwnik poległ. Prawie poległ. Przeciwnik, przeciwnik posiada. Przeciwnik poległ. Przeciwnik, przeciwnik, przeciwnik prawie poległ. Przeciwnik poległ. Potwierdzam przyjacielskość.
Posiadam e, pomoc.
Eee, pomoc posiadam <laughs> również ja. Kurde, no nie! Kurde! Przepraszam. Przepraszam, przyjaciele. Pamiętacie...
Proszę, proszę, e, proszę.
Po, pamiętacie postrzelenie przez...
Podpij.
P, pamiętacie postrzelenie przez przyjaciela? Przez pojedynczy pocisk? Pamiętacie? Pamiętacie?
Przeczę.
Przyjaciel pradawny. Nie, przeczę, przeczę. Przyjaciel preprada... Przeczę. Poczekajcie. Pier...
Przyjacielu, posiadam e, potrzebny przedmiot.
Powalone. Po, podziękowania, przyjacielu. Przyjacielu, polecimy? Pójdziemy.
E, poproszę, poproszę. E, potrzebny pojazd.
Potwierdzam. Potrzebny przedmiot pocisków. Pociski potrzebne. Poproszę przedmiot. Po, poproszę przedmiot, przyjacielu. E, przeciwnik.
E, proszę.
Po, poległ prawie? Po, poległ, poległ.
Proszę, e, pozostawi, pozostawiłem pociski.
Poproszę pociski. Poproszę przyjazny przedmiot. Po, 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 podający przez... O, przepraszam. Przeczę.
Przepraszam, przeczę posiadaniu... E,
Pociski przyjaciel pokradał. Przepraszam, przepraszam.
e, posiadam...
Pańskie.
E, po, posiadam pociski, e, ponieważ potrzebowałem.
Potrzebuję... Ponowiona ściana, ponowiona ściana.
Przeczę, przeczę po przeczytaniu na tym.
Przeciwnik, przeciwnik.
Posiadam... Posiadam e, purpurowy przedmiot e, pomagający przemieszczać.
Poproszę pomoc. Posztucz, posztuczniony przyjaciel. Pomożesz?
Pomagam, pomagam.
Posztuczniony przyjaciel, przeczę. Prze, przeczę, przeczę! Przyjacielu! Przestań. Przepraszam. Ponieważ przeczę.
Proszę. E, proszę.
Potwierdzam. Podziękowania. Przyjacielu, proszę.
Przyjacielu, posiadam parę.
Przyjacielu, posiadałem parę, ponieważ przyjaciel pobrał. Po, pokradał przyjaciela. Przyjaciel przeprasza, potwierdza, pot, przyjaciel pod, przeprasza, potwierdza parę, poproszę, po...
Przyjacielu, proszę.
Przepraszam.
Posiadam podwójną parę.
Posiadałem podwójną parę.
E, przeczę, posiadałeś pojedynczą parę.
Ponieważ przyjaciel pookradał.
Ponieważ posiadałem pojedynczą parę.
Powinniśmy podzielić.
E, proszę.
Prze, przeczę, przeczę. Potwierdzam. Podziękowania. Przy, nie przyjaciel. Kur, przy, przeciwnik przyjaciela. Przeciwnik. Poproszę pomoc.
Podjeżdżam.
Polepszone przedmioty posiada. Przyjaciel pociskiem. Pod... Przyjaciel podał pocisk przez...
E, proszę powiedzieć pozycję przeciwnika.
Przeczę, przeczę. Po, przepraszam. Przeciwnik, przeciwnik pokazuje.
E, przeciwnik, przeciwnik, przeciwnik. Pokazuję przeciwnika.
E,
Potki, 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 potki.
potwierdzam. Przyjacielu, proszę przestać. Przyjacielu. Przestał przyjaciel podawać położenie. Przyjaciel podał położenie. Przyjaciel.
E, pobierasz?
Pobieram, pobieram.
Przeczę.
E, Przeciw, przy, przeciwnik, przeciwnik, przeciwnik.
Przeciwnik, przeciwnik, prawdziwy przeciwnik, prawdziwy przeciwnik.
Pojedynczy przeciwnik. O!
A! siedemdziesiąt pięć? Kuwa. Przeczę! Przeczę, przeczę, przyjacielu, pomóż. Przyjacielu.
Pomagam, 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 pomagam.
Przyjacielu, poproszę. Przyjaciel poległ.
Pomagam, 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 pomagam.
Przeciwnik! Przeciwnik!
Powaliłem.
Potwierdzam! Potwierdzam, potwierdzam, przyjacielu. Polubiłem. Polubiłem przyjaciela. Pomocniony przyjaciel.
Podziękowania, podziękowania. Pomocna...
Przepraszam, przyjacielu, przeczyłem.
Pomocne przedramię podane. podane.
Potwierdzam.
Potrzebuję, e, potrzebuję um, pocisków.
E, pociski posiadam. Pociski powyrzucać?
Podziękowania. E, potrzeba e, poniszczyć pobudowane, pobudowane przedmioty.
Potrzeba, potrzeba. Przyjaciel?
E, przyjacielu, e, posiadam przydatną, przydatny przedmiot. E,
Przyjacielu, posiadam pteczki. Pteczki potrojone. Potrojone pteczki.
e, potrojone.
Przepraszam. Przepraszam, pocina...
E,
Przepraszam pocinanie przyjaciela. Prze... Przepraszam pocinanie przedmiotu.
e, posiadam, e,
Przepraszam.
posiadam parę przydatnych, e, posiadam parę przydatnych e, przyrządów.
Potwierdzam. Potrzebuję przeciwników.
Podejdź, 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 podejdź.
Przepraszam, przychodzę.
Podejdź, podejdź, podejdź.
E, poprzez podłogę.
Potwierdzam. Pognam przyjaciela. Przyjaciel pomocny.
E, proszę. E, przyjacielu?
Przy, przyjacielu potwierdzam. Poczekać poproszę. Przyjaciel pomocny.
E, przyjacielu, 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 przyjacielu.
Przyjaciel, przyjacielu przeczę, przyjacielu przeczę.
E, potrzebujesz?
Przyznaję? Przeczę, przeczę, przeczę.
Przyznaję, przyjaciel pomocny. Przyjaciel...
Potrzebuję pobudowania. Przyjacielu przedmiot. Potrzebny. A nie, przepraszam, przepraszam.
O! E, posiadam e, polepszony przedmiot.
Posiadasz pobudowanie?
E, posiadam e, prawie mm, pozostałości.
Przyjaciel pokom...
E,
Przyjaciel przy...
proszę, e, pozostałości
Przyjaciel potrzebuje przeciwników, przeciwnicy.
przeciwnicy, przeciwnicy.
Poproszę.
E, po prostu po, próbuję e, pognać poprzez przeciwników.
Pognać, pognać. Pognać przyjacielu. Poproszę.
E,
Przyjacielu. Przyjaciel, przeciw przeciwnikom.
posiada, posiada pięć par.
Przeciwnicy, przeciwnicy.
E, para e, pojedyncze. E, przeciwnicy, przeciwnicy, przeciwnicy poprzez plecy.
E, potwierdzam. Po, po komunik...
Plecy, plecy, plecy.
Prze, plecy, plecy, plecy. Potwierdzam. Przepraszam.
Przeczuwałem.
Przepraszam, przepraszam. E, przyjacielu, potrzebujesz pomocy?
Potrzebuję, potrzebuję. Ponieważ przestałem...
Przyjaciel pobudow-, pobudowuje.
E, przyjaciel powalony potrzebuje pomocy.
Przy-, potrzeb-, potwierdzam, potwierdzam. Przyjaciel pomaga.
Potrzebuję pomocy.
Przyjaciel po, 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 przyjaciel poległ prawie. Przyjaciel poległ. Przy, przyznaje podziękowania.
Przyjacielu podziękowania. E,
Przyznaję podziękowania. Potwierdzam.
e, posiadam e, przydatny przedmiot.
Poproszę, poproszę, przyjacielu.
Proszę, przyjacielu.
Podziękowania ponagłe, ponagłe podziękowania.
Um, posiadasz, prze, posiadasz przedmioty e, podające...
Posiadam przedmiot polepszony. Posiadam, posiadam przedmioty polepszone. Przeczę, przeczę przedmiot ten. Przeczę przedmiot pod tytułem.
Potrzebuję pomocy.
Przeczę przedmiot pod tytułem.
E, potrzebuję pomocy przy przetrwaniu.
E, przeciwnik, przeciwnicy.
E, przeciwnik.
Przepr- e, poproszę pognać. Przepraszam? Przeciwnik. Po, przeciwnik, przeciwnik. Przeciwnik, przy...
E, przy, przyjacielu, poczekaj. E,
Potwierdzam, podziękowania.
przy, przyjmę, e, przyjmę potkę.
Przyjaciel.
Ponieważ posiadam przerażająco...
Potwierdzam. Przyjaciel. Przyjaciel, przeciwnicy.
E, potwierdzam. E, podjeżdżamy?
Podjeżdżamy przeczę. Poczekać.
E,
Po, poczekać, posnajpić.
pójdźmy pod... E, pod...
Potwierdzam. Ponad, ponad.
E, twierdzam.
Potrzebuję. Przeczę.
Przyswoić. E, przyjacielu, przy,
Przyjaciel? Przeciwnik. Przyja-, przy, nie przyjaciel. Przy, ech.
przeciwnik.
Przeciwnik. Przyjacielu, przeciwnik. Przeczę. Przeciwnicy pojedynczo, pomyślałem.
E, przyjacielu? E,
Przyjacielu podjeżdżać.
przyswoję, przyswoję e, przydatny przedmiot.
Powiedz, pokaż.
Podziękowania.
Przepraszam. Po, popiję. Po, po, po błogosławię.
Proszę. E, a, a, przepraszam.
Prze, przeczę, przeczę, posiadam. E, podwójna. Podwójna.
E, przyswoję, przyswoję.
E, przyjaciel. Sto! Podostawał. Po, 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 po. Podkreślił, podkreśliłem przyjaciela.
Podpalająca... Podpa
Podkreśliłem przy, przy, przyjaciela pod czerwienią. E, pogosz...
Podziękuję.
Piciu, piciu przenikło, piciu przenikło. Potwierdzam, piciu przenikło poprzez pocisk. Przeciwnik.
Chodź.
Przeciwnicy, przeciwnicy. E, po...
Przeciwnik pojedynczy, podwójny, podwójny przeciwnik. Podjazd.
Podjazd. E, podostał, podostawał.
Jest!
Potwierdzasz?
Potwierdzony. E, potrze- Podwójne potwierdzam.
Potwierdzasz podwójnie?
E, potrzebuję e, pomocy.
Przeczę. Potrzebny przyjaciel, przyjaciel pod obrony.
Posiadam... E,
E, przyjacielu, poproszę.
przyjacielu, podnoś. E, przyjacielu, e, przestań e, psuć.
Przyjacielu? Przepraszam, przyjacielu, przepraszam, przyjacielu. Po, po, podwojeni przeciwnicy, przeciwnik, przeciwnik.
E, potrzebuję e, przedmiotu podającego.
Przeciwnicy, przeciwnicy. Po, podałem, podałem, podałem. Potrzebuję podwójnie.
Przyswajam, przyswajam.
Potrzeby, potrzebujemy... Poczek, potrzebujemy poczekania. Przyjaciele, przeciwnicy. Poproszę poniszczyć, poproszę poniszczyć. Przyjacielu?
Przyjacielu?
Prawie, po, prawie podostawał. Podostał, podostał, podostał.
Przyjaciel?
Przy...
Przyjacielu, poczekajmy, poczekajmy, przyjacielu, poczekajmy, przyjacielu.
Piciu, piciu przenikło, piciu przenikło.
Poczekajmy, przyjacielu.
Przyjacielu, przeczę, piciu przenikło, posłabieni. Przeciwnicy. Poproszę poskoczyć. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, po, pocofanie, pocofanie. Pogorzkałość. E, piciu przenikło, podwójnie, piciu przenikło podwójnie. Posiada poblakłą. Piciu, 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 piciu. Piciu przenikło.
Powaliłem, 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 powaliłem.
Potwierdzam. Przyjaciel potrzebny. Przyjaciel? Przyjaciel prawie poległ. Potrzebuję pomocy.
Poległ.
Potwierdzam, potwierdzam, potwierdzam. Przyjacielu.
Potwierdzony przełom.
Potwierdzony przyjaciel. Posubskrybować, polubić.
Dobrze, a więc dziękuję wam za oglądanie.
Poproszę.
To był W P M mcjactic, czyli Tomek. Eee, dziękuję za oglądanie.